Dzień dobry w ten piękny niedzielny poranek. Patrzcie, kto jest z nami. Teodor już się czuje na tyle dobrze, że nawet bez e, tego swojego puszorka chodzić, tam tych gaciów pooperacyjnych. Powiem wam szczerze, że ten pies jest niezniszczalny. Niezniszczalny, bo powiedzieli, że będzie krwawił po operacji, że będzie mogły mu się te rany sączyć. A tutaj ile jest? Dwa, trzy dni?
No w czwartek był, no to już jest jakby trzeci, nie wiem jak to liczyć, czwartek też liczyć? No trzy i pół dnia po operacji.
Trzy dni po operacji i pies w zasadzie gdyby nie był podgolony, to nikt by nie powiedział, że był pokrojony.
No.
Więc bardzo dobrze. Spełniły się wasze właśnie ciepłe słowa i życzenia szybkiego powrotu do zdrowia, więc zobaczcie, pies odzyskał apetyt i mamy swojego starego Teodorka. O dziwo, każdy mówił, że mu się zmieni charakter, że będzie osowiały. No nasz egzemplarz chyba nie podlega pod te e, prawa fizyki, bo w zasadzie e, nic się u niego nie zmieniło, tak więc mamy naszego starego, dobrego psiaka.
Pierwsze co zrobił, jak wyszedł za e, furtkę, to oczywiście kamień, tak.
Pobiegł po kamień. No. A my, korzystając z tego, że wczoraj wyrobiliśmy sobie ciasto e, na pizzę, to dziś obiecane chaczapuri. E, przepis na ciasto, jeśli ktoś nie wie, no to odsyłam do e, filmu o pizzy. Tam jest podany na kilogram przepis. My akurat mamy z połówki e, kilograma, także adekwatnie pół trzeba ściąć, nie? To tak jak w diecie.
<laughs> A powiedz, skąd pomysł na to chaczapuri?
Pomysł na chaczapuri, generalnie oprócz tego, że to jest y, normalne danie z Gruzji, to się wziął z tego, że jak z dzióbkiem jeszcze żeśmy jeździli przed pandemią po różnych miastach, to we Wrocławiu y, bardzo nam zasmakowała hinkalia. Hinkalnia, gdzie właśnie można zjeść gruzińskie dania. Tam są hitem te pierożki takie gruzińskie, to są hinkal, hinkali? To takie, wiecie, takie zawiniątko, taki pierożek z takim dzyndzlem do złapania i w środku macie mięso z takim wywarem, ros rosołkiem czy coś. Bardzo dobre. I tam właśnie mają e, swoje chaczapuri z mięsem, e, z serem, ale mają też właśnie tradycyjne z serem i z jajkiem. I mimo tego, że nie ma tam żadnego mięsa, to powiem wam szczerze, że to chaczapuri to jest po prostu kozak, ale jest kozak właśnie tam we Wrocławiu. Tam są chyba dwie.
Na Placu Wolności.
Dokładnie, to w tamtym jedliśmy i to chaczapuri po adżarsku, z nie wiem jakiego oni tam sera dodają do środka, plus to jajeczko takie, wiecie, ścięte, no mistrzostwo świata. A byliśmy w Hinkalni, to jest jakby ten, ta sama marka w Krakowie.
No i już nie było to samo. Także jakby ktoś kiedyś tam był, no to <laughs> zapraszam do odwiedzenia, bo jest naprawdę bardzo dobre.
No nie.
No ale z racji tego, że mamy sytuację taką, jaką mamy, pozamykane, za bardzo nie można jeździć, to robimy sobie chaczapuri w domu. No, także jest godzina w pół do dziesiątej. Wczoraj ciasto y, zostało wyrobione, przez noc przegarowało. Ja je teraz sobie trochę jeszcze raz zagniotę, tak żeby je po prostu przerobić i podzielę na dwie części. To będziemy mieli tu z pół kilograma ciasta, znaczy pół kilograma mąki, zaraz sobie zważymy, ile tu jest ciasta. Będziemy mieli e, dwa fajne takie e, spore chaczapuri i mi się wydaje, że powinno to nam wystarczyć na dwa obiady. Dobra, zobaczymy, ile to waży. No i z kilograma mąki gotowego ciasta mamy osiemset, z pół kilograma.
Z pół kilograma.
Mamy osiemset trzydzieści trzy gramy ciasta. Podzielę to sobie na pół i odłożymy to sobie e, z powrotem do lodówki. Pamiętajcie, że jak już będziemy chaczapuri nasze robić, e, to wtedy tak gdzieś przynajmniej godzinę przed e, robieniem tego naszego ciasta wyciągamy to z lodówki, żeby ono nabrało temperatury pokojowej. Chwilę poczekaliśmy, mamy godzinę trzynastą na zegarze, więc możemy przejść do naszych chaczapuri. Ja to ciasto gdzieś tak o godzinie w pół do dwunastej wyciągnąłem, żeby sobie trochę podrosło, ale dobry patent dla tych, którzy nie chcą tak długo czekać, to można zawsze piekarnik sobie rozgrzać na przykład do trzydziestu pięciu stopni i takie ciasto z lodówki wstawić i ono szybciej nam dojdzie, ale przy okazji po prostu ta temperatura nie jest na tyle wysoka, żeby to ciasto miało nam się tam e, spiec czy zważyć. E, taka uwaga do przechowywania pączków, czy to na pizzę, czy to na jakieś inne przetwory. Pamiętajcie, że to ciasto musi sobie wyrosnąć, a później musimy je przełożyć na stolnicę, żeby je wyrobić. Jeśli trzymacie je w głębokich miseczkach, to później przy wyciąganiu ono może wam po prostu, wiecie, e, no się zdeformować, i, a chodzi nam o to, żeby jak najmniej inwazyjnie je przełożyć, żeby to powietrze, które nam tutaj zdążyło się nagazować w środku, no nie zostało bez, bestialsko wypchnięte na zewnątrz, żebyśmy mieli ładną pizzę albo ładne cokolwiek, nie? Więc ja polecam na płaskich talerzykach przy użyciu właśnie takiego stretchu kuchennego i to naprawdę y, robi robotę. Ok, mamy nasze ciasto. Możemy sobie wziąć, bo ono jest przyklejone, ale tak naprawdę ciasto przed wygarowaniem należy obsmarować troszeczkę w oliwie, to ona się nie będzie kleić. Tak samo ten talerzyk. Przewracamy je sobie i ono powinno się odkleić. Jeśli się nie chce odkleić, to delikatnie mu pomożemy o szpatułką. Zobaczcie, że w tym momencie nasz pączek został praktycznie przerzucony nieinwazyjnie I możemy dalej przystępować do działania. Pamiętajcie, że przy formowaniu już gotowego ciasta nie potrzebujemy żadnych rolek typu wałki, żeby to rozprasować, no bo nie chcemy przecież wypchnąć tego powietrza, z którego mamy największy fan w krostach. Ale nie będziemy robić przecież dzisiaj pizzy, tylko coś innego, aczkolwiek zasada jest ta sama. Zobaczcie, od środka palcami delikatnie wypychamy sobie nasze e, ciasto na zewnątrz. No i powstaje wam ten ring. Starajcie się tego ringa po prostu nie przyklepać, bo później no nie będzie już to tak fajnie wyglądało. My sobie zrobimy chaczapuri, ale rozkręcimy sobie nasze ciasto jak na, na pizzę. Tak więc rozkręcamy. Nie wiem, ile to waży. Nie wiem ile to waży. Dziś z czterysta gramów. czterysta coś gramów taki placek, więc z tego to by nam wyszła naprawdę bardzo fajna pizza. Więc wiecie, jeśli macie, o, można sobie ciasto roz, nawet na pizzę rozciągać na, na kłykciach. Tak więc
Na nadgarstek.
na, na nadgarstkach. Kłykcie to to. No nie, to na kłykciach. Dobrze. Pokażę wam, patrzcie. Bierzecie na kłykcie i delikatnie sobie rozciągacie powoli, powoli, nawet żeby to ciasto wam leżało na, na glebie, to się później nie będzie takiej sytuacji, że...
Dobra, bo be, to będzie za duże to chaczapuri.
Dobra.
Przerzuć na papier.
Tak jest. I jak to się mówi, transportowo przerzucamy na papier. O. Widzicie? Teraz tak. Rozciągniemy sobie go troszeczkę jeszcze więcej. Tutaj takiego krostu wielkiego nie potrzebujemy jak w pizzy, bo my będziemy sobie i tak krost robić z wypełnieniem z serem, moi drodzy. Tak więc mamy już gotowy placek. O, widzicie? Tu mam ser i to jest mieszanka sera. Tutaj akurat mam, e, co to jest?
Cheddar, mozzarella.
Cheddar, mozzarella tu akurat nie mam. Cheddar i to jest trochę sera feta.
A to białe to co to jest?
To mi akurat zostało, ale tu jest pomieszany zwykły żółty ser i cheddar. Pamiętajcie, cheddar zajebisty jest, kurde. Tylko to taki trochę lepszy, nie?
Z Great Britain.
From Great Britain. No i robimy sobie teraz, wiecie, dookoła ser, tak żebyśmy sobie go potem w tych bokach zawinęli. Więc ja sobie go zawinę.
No i tak to wygląda nasze chaczapuri. Zobaczcie, właśnie zrobiliśmy z tego taką małą łódeczkę. Dodatkowo, żeby nam się tutaj te boki posklejały, no to, to sobie e, wyłożyliśmy mlekiem, wysmarowaliśmy, to wtedy one się nam tutaj po prostu zakleiły.
Jak to pide.
Na cieście była mąka i dlatego się nie chciało to kleić. Mamy super crust zrobiony. Zobaczcie, patrz, nie wiem czy widzieliście, ja jeszcze specjalnie to ciasto naciągałem, tak więc żeby go nie zmniejszać, wyszło nam naprawdę duże chaczapuri. No i teraz oprócz tego, że mamy w bokach nasz ser, to dajemy jeszcze ser do środka, więc zobaczcie, no nie jest no na pewno jakby kalory, kalorycznie mało, ale, ale to ma być dobre. I proszę bardzo, voila, mamy naszą chaczapuri po adżarsku. Teraz tak, wstawiamy to do piekarnika. Nasz piekarnik rozgrzewamy do maksa. My akurat mamy piekarnik ustawiony na trzysta stopni. Teraz tak, góra, dół, proszę bardzo. Rozgrzewamy go na termoobiegu, żeby jak najszybciej nam doszedł. Później góra, dół zostawiamy i blacha musi być koniecznie tak samo nagrzana. Dlaczego nagrzana? Żeby ciasto od razu się ścięło i po prostu, żeby nasz placek tam za długo nie siedział. Później na sam koniec będziemy później przerzucać nagrzałkę od góry. I teraz tak. Proszę bardzo, majster nas zaopatrzył w piękną łopatkę. Ja ten papier, który był w piekarniku, wyciągnę, bo z niego to już nam nic nie zostało. I tak. Przed włożeniem smarujemy nasze chaczapuri mlekiem, ewentualnie można rozbełtać sobie e, żółtko i sobie przesmarować takim żółtkiem dla uzyskania ładnego złotego koloru. Aczkolwiek tym mlekiem też będzie gitara.
Dietetycznie.
A, dietetiko. I teraz tak, wrzucamy nasze chaczapuri do momentu, aż się e, rozpuści ser i złapie kolor. To tak gdzieś mniej więcej ze cztery minuty. Następnie po tych czterech minutach wyciągniemy i wbijemy tu jajka.
No krowę.
O, muszę u siebie zamontować z powrotem, znaczy z powrotem te teleskopy, bo nie mam.
Tak więc nasze chaczapuri jest w piecu. Teraz obserwujemy jakieś trzy minuty. Zobaczymy, jeśli będzie już w ładnym kolorze. Wtedy otworzymy na szybko, na takie chaczapuri duże wbijemy trzy jajka. Dobra, i teraz nasze chaczapuri już podrosło. Teraz robimy szybką akcję. Otwieramy sobie nasz piekarnik i teraz wbijamy jajka. Fajnie by było, żeby się nie roz... O właśnie, nie rozwaliły.
To delikatnie.
Ciach. I... I trzecie jajko, proszę bardzo. I moi drodzy, zamykamy. I teraz czekamy, aż nasze jajko się zetnie. Jeszcze tak na szybko, ostatnio odkrycie majstra, więc taka szybka rekomendacja. Jeśli ktoś szuka sosu do pizzy, tutaj macie sos do pizzy z Kauflanda. Ostatnio majster kupił, testował, powiedział, że rekomenduje. Nic z tym robić nie trzeba. Dobra cena, ile tam żeś zapłacił? Z cztery zeta? cztery zeta i od razu można walić na placek. Tak więc jeśli ktoś by chciał zobaczyć, to jest coś takiego dostępne w Kauflandzie. Jak macie w Kauflandzie coś takiego, albo jak macie Kauflanda, to se kupcie.
To sobie kupcie.
Dobra, zobaczmy, jak tam nasze ciasto. O Jezu. No, proszę Państwa, myślę, że jest gotowe.
Magnifique.
Spróbujemy to sobie wyciągnąć, ale jest gorące. Ajajaj. Tak więc tak nam wyszło. Pięknie się zapiekło. Troszeczkę przyrumieniło.
Ale chrupie.
Piękna propozycja na niedzielny posiłek. Wstawiam następną i jemy. Jak to się mówi, taki placyk to nic, tylko zajadać. Dzioboś!
A tutaj majster liczy dla was specjalnie, ile pieniędzy wyniosła go budowa. Proszę, kochanie. I przyszedł czas na wyciągnięcie ostatniego chaczapuri. Proszę bardzo, tutaj już mi się jajko udało wbić. Zobaczcie, że tu już wystarczy, bo się żółtka zaczynają nam ścinać. A przecież w chaczapuri chodzi o to, żeby żółtko było płynne, bo technika jedzenia tego dania polega na tym, że odrywamy sobie krost i tym krostem my, my bełdamy sobie to jajko i dopiero później sobie właśnie wyjadamy. Także proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak to wygląda. Bardzo proste danie. Można powiedzieć wegetariańskie, zdrowe smaki Gruzji w polskim domu. Polecam serdecznie. Dzięki i smacznego.